Siemanko, siemanko, z tej strony Dariusz Owczarek, a to jest kanał Bądź Bardziej Flair, gdzie uczycie się, w jaki sposób lepiej i efektowniej przygotowywać swoje koktajle za barem. Dziś po raz kolejny będziemy mieli okazję pomiksować sobie koktajle. Mamy wspaniałą Prawdę Wódka, więc przy współpracy właśnie z tą marką przygotujemy sobie dziś espresso martini, ponieważ ta wspaniała wódka, która jest nazywana szampanem wśród wódek, jak zobaczycie, butelki są właśnie w takim kształcie szampana, ręcznie zdobione tutaj, naprawdę wyglądają bardzo, bardzo ekskluzywnie. Ta wódka ma również smak espresso, więc pomyślałem, że na start tej wspaniałej współpracy przygotujemy prawdziwe, przez V oczywiście, prawdziwe espresso martini, także zabieramy się za miksowanie. Klasyczne martini espresso przygotowujemy na czystej wódce, na likierze Kahlua najczęściej, czyli likierze kawowym. Recepturę na takie klasyczne espresso martini znajdziecie w moim e-booku darmowym, który możecie pobrać z mojej strony internetowej. Link znajduje się tutaj w opisie tego filmu. A dziś przygotujemy sobie to espresso martini bezpośrednio na wódce espresso, o smaku espresso. I dodamy do tego espresso delikatnie syropu cukrowego na dosłodzenie. No i to będzie wszystko. Także przygotowujemy sobie nasz kieliszek do martini. Chłodzimy sobie oczywiście naszą koktajlówkę i przygotowujemy nasz shaker, w którym będziemy wszystko miksować. Także przygotowany shaker, wlewamy do niego espresso. Ja tutaj wcześniej przygotowałem świeże espresso, więc jedną filiżankę wlewamy. No i oczywiście naszą wódkę, Pravda, czterdzieści mililitrów. Już wydobywa się tutaj wspaniały aromat kawy, naprawdę jest y, niesamowicie aromatyczna ta wódka. No i na sam koniec jeszcze wlewamy dosłownie pięć mililitrów naszego syropu cukrowego. I to już są wszystkie składniki, które potrzebujemy do zmiksowania. Także wszystko przelewamy sobie do shakera, zatwierdzamy i z uśmiechem na twarzy wszystko wstrząsamy. Już widać, że wydobyła się taka wspaniała pianka. Wspaniale również to wszystko pachnie. Odcedzamy z naszego kieliszka lód. Widzicie, że on tutaj ładnie się schłodził.
I mieszając delikatnie naszym shakerem po to, żeby wy, z naszych ścianek ściągnąć całą naszą piankę, przelewamy. Jest już taki kremisty, yy, kremista i idealna konsystencja. Przelewamy to wszystko do naszej koktajlówki. Jak zaraz zobaczycie, tutaj będzie się robiła taka warstwa, będzie na górze taka wspaniała pianka. Jeszcze kilka kropelek z drugiego, mniejszego shakera. I jak już zobaczycie, ten wspaniały wygląd będzie tutaj się nam uwydatniał w tym naszym espresso martini. Ja lecę jeszcze po dekorację i e, zaraz skończymy nasze espresso martini i będziemy je degustować oczywiście. Jako dekoracji użyjemy sobie trzech ziarenek kawy. I tutaj taki specjalny rytuał mówi o tym, że każde ziarenko oznacza y, szczęście. Szczęście w miłości, szczęście finansowe i szczęście w karierze zawodowej. Także w momencie, kiedy przegryziecie te trzy ziarenka, te wszystkie marzenia i całe szczęście powinno Wam dopisywać w Waszym życiu. Nasze espresso martini jest już gotowe, także pozwolę sobie zdegustować. Mm. To jest, to jest nie do opisania, ten smak kremisty, posmak kawy. Nigdy wcześniej nie próbowałem espresso martini na e, Pravda Wódka, ale naprawdę jest bardzo, bardzo zbliżone do takiego, do takiej klasycznej wersji martini espresso na likierze. Także bardzo, bardzo polecam. Niesamowity posmak, pianka uzyskana z espresso. Kremisty koktajl, bardzo deserowy, także jeżeli ktoś lubi kawę, jeżeli ktoś lubi słodkie koktajle, to zachęcam do miksowania. Ja spróbuję jeszcze raz. Kocham ten smak, nie jestem kawoszem, nie piję kawy codziennie rano, ale ma martini espresso po dwunastej zawsze. E, kochani, miksujcie, pijcie, e, ale jeżeli pijecie, to pamiętajcie, pijcie oryginalnie, ale odpowiedzialnie. Zapraszam Was na kolejne wideo, w którym będziemy testować kolejne wódki. Na pewno przygotujemy dry martini na czystej wódce. Mamy również dwie, trzy, przepraszam, jeszcze tutaj mamy schowaną yy, trzecią yy, smakową wódkę, w sumie czwartą, bo mamy espresso, mamy smak sherry, yy, wodka, mamy coconut wodka i mamy raspberry wodka, także na pewno będziemy jeszcze miksować koktajle. Także już niebawem widzimy się przy barze. Wasze zdrowie, do zobaczenia, cześć.